Miałem dwanaście lat, jak mnie tata przyprowadził na tą ulicę i pierwszy raz zobaczyłem pędzące rajdówki. Magiczna ulica, magiczne miejsce. I główna beczka na dole. Tu można przegrać albo wygrać rajd. Karowa lubi być wilgotna. Tu się zawsze świeci. I ten krawężniczek, o, niby niski, ale tu ciąć nie wolno. Wejście w tunel. Trzeba pamiętać, żeby wejść w drugi, a nie w pierwszy. Zdarzają się nieraz pomyłki. Piękny kawałek architektury. I znowu zmienna przyczepność. Auto tu się bardzo ślizga. Słynny przejazd przez mostek. Tu parę lat temu kostka się zmieniła, trochę jest bardziej przyczepnie. Chociaż jak mokro jest, to nie trzyma. Jak sucho, to trzyma. Kiedyś to nawet można było tu stać, na tym mostku. Fajnie się stąd oglądało. Dobre miejsce. Wychodzi się z tego zakrętu, tego nawrotu i chciałoby się pójść prawym. Jedziemy w dół. I też trzeba pamiętać, że lewym tunelem wbijamy się pod zakaz. Normalnie ruch prowadzi prawą stroną. I bardzo mocne granitowe krawężniki. A ten właśnie bardzo często woła: chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Są ślady. Co nam się zapowiada na sobotę? Ma padać. Uuu, będzie ślisko.